Dzień dobry moi kochani, witam się dzisiaj z Wami u mnie w kuchni. Dziś przygotowuję dla Was przepis na przepyszne roladki wieprzowo-drobiowe. W dalszej części roleczki zobaczycie wszystkie składniki i cały sposób przygotowania. Mam nadzieję, że ten przepis bardzo przypadnie Wam do gustu. Pozdrawiam serdecznie i oglądajcie dalej. I już Wam oczywiście pokazuję, co będziemy potrzebować do przygotowania takich roladek. I będą, będzie to oczywiście szpinak, cebula, papryka, ser feta, pieczarki, obowiązkowo bekon, no i oczywiście mięso mielone z kurczaka. Moi drodzy, i teraz zaczyna się zabawa. Wszystko, co tutaj widzicie, czyli szpinak, paprykę, pieczarki, podsmażyłam na patelni z odrobiną masła i oczywiście tylko soli i pieprzu. Pieczarki oczywiście wcześniej starłam na tarce, paprykę pokroiłam w drobną kostkę, a szpinak po podsmażeniu pocięłam go sobie nożyczkami, żeby nie był aż tak bardzo ciągnący. Mięso mielone oczywiście doprawiłam solą, pieprzem, podsmażoną cebulką, dałam odrobinę bułki, wymieszałam wszystko, coś na zasadzie tak jak na kotlety. Boczek wcześniej sobie podzieliłam, żeby mi się lepiej owijało. No i oczywiście ser feta yy, rozdrobniłam drobniej, tak jak widzicie. I za chwilkę Wam pokażę, jak będziemy zawijać roladki. Zobaczcie, tak jak widzicie, na całej dłoni rozsmarowujecie mięso mielone. Następnie wykładacie pieczarki. Kolejna jest papryka. Następny jest szpinak. I na samym końcu ser feta. Zobaczcie, następnie mięsko tak zamykamy i rolujemy taki super wałeczek. I teraz mięsko, już praktycznie gotową roladę, owijamy w bekon. I oczywiście wszystkie te czynności powtarzamy z każdą roladą. I teraz właśnie gotowe rolady lądują w piekarniku. Moi drodzy, dziesięć minut przed końcem pieczenia wyciągamy rolady z piekarnika i smarujemy je domowym sosem barbecue, po czym ponownie lądują w piekarniku. I tak się prezentują gotowe rolady. Możecie je oczywiście podać z pire ziemniaczanym i z suróweczką Bolesław. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę pięknego dnia.